Cześć, znajdujemy się właśnie przy regale z przynętami Starbaitsa. Wśród naszych klientów nie brakuje osób, które poszukują kulek na bazie mączek rybnych o zapachu tuńczykowym. Starbaits ma w swojej ofercie właśnie taką kulkę, kulka Ocean Tuna. Kuleczka Ocean Tuna jest bogata w łatwo rozpuszczalne proteiny rybne. Jej głównym składem jest mączka tuńczykowa z dodatkiem mączek rybnych. Kuleczka jest łatwostrawna dzięki zastosowaniu dużej ilości płynnych ekstraktów. Ocean Tuna jest źródłem naturalnych składników odżywczych. Kuleczka w swojej strukturze jest chropowata, dzięki czemu bardzo dobrze chłonie wszelkiego rodzaju dipy, zalewy i boostery. Starbaits również o tym pomyślał. Dip Attractor z tej samej serii. Znakomita propozycja uzupełniająca dany produkt. Słuchajcie, Ocean Tuna jest całoroczną serią, o czym może świadczyć szerokość gamy produktów tej serii. Od kulek zanętowych, bardzo małych 10 mm, 14 mm, po 20 i 24 w wersji hard utwardzanej. Znakomita propozycja do wczesnowiosennego karpiowania na wczesnowiosenne zasiadki. Taka mieszanina kulek 10-14 mm, nawet pokruszone 20, 20 w całości w niewielkiej ilości, z dodatkiem mikropeletu Ocean Tuna zalanego dip atraktorem, podane w niewielkiej ilości, na przykład w łódce zanętowej, w jedno konkretnie przez wybrane miejsce, kiedy ta ryba jeszcze nie jest na tyle aktywna, kiedy ten metabolizm jest jej jeszcze spowolniony, może być strzałem w dziesiątkę, także gorąco zachęcam do wypróbowania tego sposobu łowienia. Jak możecie zauważyć, kolorystyka kulek Ocean Tuna i peletu jest bardzo stonowana. Jest to kolor przypominający kolor dna w zasadzie. Bardzo łatwym zabiegiem w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie doczekać się brania, jest przełamanie, choćby nawet kolorystyczne.
Jednym z przykładów takiego przełamania są pop-upy w wersji fluoro. Pop-upy w dwóch wersjach kolorystycznych, pomarańczu i takiej brudnej bieli. Uzupełnieniem jest kukurydza tej samej serii Ocean Tuna w zalewie oraz orzechy tygrysie. Także do wyboru, do koloru. Zachęcam do sprawdzenia oferty na www.rockworld.pl.